Hej wam, tu Owsikuss, zagrajmy w Lightning Crashes i będzie... O Boże, to było straszne, to było straszne intro, nie pamiętajcie w ogóle o nim. Doszedłem tutaj. Co za głupia skorupa! Co za głupia skorupa. Jeszcze raz. Troszkę cheatuję, troszkę. Troszkę.
Mam save'a tutaj, żeby nie przechodzić ciągle tego samego, bo już mnie to denerwuje. Ale to wszystko. I nie grałem w tę grę od 3 dni i gram na padzie, który tam jakoś działa jeszcze. Zobaczymy na jak długo. Tak więc zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. No, epic skill, epic dodge. Jestem dobry, nie? Autoscroll chyba jest najprostszy tutaj z tego, więc pójdziemy do niego. Szczególnie jak się wie, jak się wie, no. Jak się wie, jak się rozprawiać z tymi gościami. Wystarczy na nich spin jumpować i znikają od razu, a nie zostawiają po sobie małe cosie. No i teraz to już jest luzik. Tu nawet nie trzeba skakać, pyk. Jesteśmy znowu tutaj. Te skorupy, ja muszę tam coś zrobić.
Up. Ups. <laughs> Wbiegłem prosto w nią. Okej. Hej wam, tu Owsikuss i zgadnijcie, gdzie jestem. Tutaj. Pograjmy w Lightning Crashes. W dzisiejszym odcinku będziemy cheatować. Zrobimy sobie tutaj małego checkpointa. Żeby było łatwiej, bo nie chcę się znowu tamtego przechodzić pierdylion razy. Plus te skorupy. Te skorupy są głupie. Ale ponieważ mamy tu checkpointa, to nie jest taki duży problem. To trzeba mieć łeb, żeby takie coś wymyślić. Okej, tu skaczemy i tu skaczemy. To nie jest trudne. Owsik, ogarnij się. Okej, to jest już bardziej trudne. To nie jest trudne. O, fałszywe chmury! Uuu. Traf mnie. I tu jest koniec. Tada! Oczywiście, że byłem akurat przed końcem. Tak zawsze jest. Tak jest zawsze. Plus mam swojego pada. Jakoś działa. Rury i pola. Ruszamy w rury i pola. Czarny T-Rex? Czarny T-Rex? What the hell?
No, są pola, są rury, jest Banzai Bill. Jest kolejny Banzai Bill. Mhm. Są drzwi. Tajemne miejsce z power-upami, fajnie. Przyda się. Przyda się. To chyba pierwszy raz w tej grze, gdy są T-Rexy. Wow, wow! Banzai Billu! No nie. Głupi Bill. Chodź, biegnij tu. Dziękuję. O, o, o. Pa, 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 ra, pa. To nie było takie trudne, ale postanowiłem, że powiem o tak sobie. Wygląda... Serio? Bullet jumpy? Czy... O! To było dobre. Okej, będzie bullet jump, jak sobie życzycie. To jest niebezpieczne. O nie! O! O, to była głupota z mojej strony, ale boję się tego Charlie, Chucka znaczy. Cały czas mówię Charlie! Za dużo rałkała.
A, Pro.
Okej. Wracamy tutaj. A, nie! Okej, okej, grzyb i do drzwi. Uff. Już się... O! Okej. A, jakimś cudem nie trafiłem w ten. W ten. Przecież nie będę budował całego mostu. A. Power up, dziękuję. No, moja intuicja... A! Panie. Panie, nie strasz mnie. Mhm. Tu jest to. Tu jest to. Zaraz zobaczymy, co nas tutaj czeka. Kolejny grzyb. Ui. Do drzwi.
O! Jazda na platformę. Ops. Jestem dobry w jeździe na platformach. Coś tu jest? Tu nie ma żadnych easter eggów. Odejdź. <laughs> Odkryłem sekret Wiktorii. O, o. Niebezpieczne. Nie! Niebezpieczne ryby. Podbijanie się pod wodą. O nie. A tam nie mogę przejść. Ta, ta, ra, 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 ra. Kto wygrał? Owsik wygrał, bo jest w miarę dobry. Czy to jest czerwony level? O nie! O nie! Nawiedzone te są czerwonym levelem. Nawiedzone pola. To niedobrze. Szukamy sekretnego wyjścia. Okej. Pobawię się z tym później. Dom zła. O nie, to jest Ghost House. Okej. To nic, ja się Ghost House'ów nie boję. One tak dziwnie za mną podążają. Tak jakoś nieduchowo. Na, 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 na. Siatki. Siatki. Jestem tu bezpieczny. Mam P-switch. Wielki Bu. Zaprowadź mnie. Tam. Proszę. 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 Nie, to nie. Nie, to nie. Będę miał P-switcha ze sobą. A? A? <laughs> O Boże. O Jezu! Jak mnie przestraszyło, ale... Czyli coś trzeba zrobić z tym P-switchem. Naciśniemy go i zobaczymy, co się dzieje. Aha! Ukryte drzwi! O, b, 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 b.
Chodźcie tu. Zaraz was zwabię. Tu musi być gdzieś ta fasolka. <laughs> Tak jak to kiedyś. Czemu to jest? Okej, tu jest fasolka. Kiedyś tak się na to mówiło. Dragon Coin. Weźmiemy to. O nie, o nie. Nie, nie, nie spadaj. O, o. Nie lubię tych dziur w podłogach. Tak, tak, wiem. Tak, wiem. I exit. Ta, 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 ta. Wygraliśmy. Wygraliśmy grę. A ja będę musiał szukać sekretnego wyjścia. No cóż, w następnym odcinku pograjmy w Lightning Crashes. Idziemy z powrotem na dół. To było Owsikuss. Trzymajcie się i na razie.